Witam wszystkich. Chcę opowiedzieć troszkę o swoim motorku. Pewno już go wielu z Was zna, bo filmów troszkę takich podróżniczych już na YouTubie zamieściłem. A dlaczego ten film? Ano powód jest prosty. Stuknęło mu sześćdziesiąt. To było wczoraj, ale w takim miejscu, że niczego się nie dało zrobić, bo potworny ruch był. Także tylko kilka klatek i parę sekund filmiku dołączonego do tego dzisiejszego. A dzisiaj spróbuję coś opowiedzieć. No cóż, motor, jak każdy widzi, Chińczyk, budżetowy, dwa tysiące czternasty rocznik. Przez ten okres czasu nie miałem żadnych awarii i powiem krótko na dzień dobry. Gdybym miał go kupić drugi raz, na pewno bym to zrobił. Nie wiem, jak obecne te na wtrysku działają, to jest jeszcze gaźnikowiec. Przez te wszystkie lata nie miałem z nim żadnych problemów. No chyba że zawinione przeze mnie, ale to takie drobnostki. Jak wygląda, każdy widzi. Małe co nieco do niego dodałem, no to dla własnej wygody, troszkę może do poprawienia wyglądu wizualnego, ale głównie dla wygody. Trochę świata zwiedziłem na nim, no bo sześćdziesiąt tysięcy samo z siebie się nie bierze. Robię trasy dość spore, bo moja średnia trasa to tak w granicach trzysta pięćdziesiąt do czterystu kilometrów na jednym wyjeździe. I nie ma z tym najmniejszego problemu.
Co przez te lata przy nim robiłem? Krótko powiedziawszy, prawie nic. Raz ustawiłem zawory po dziesięciu tysiącach i więcej do tego tematu nie zaglądam. No oczywiście, pewnie ze cztery czy pięć razy zmieniłem napęd, bo to trzeba robić. Regularnie robię to co roku. Ogumienie, bo to też się zjeździ. Nie kupuję rzeczy markowych, bo to nie jest żaden markowy motocykl. Kupuję rzeczy budżetowe, opony z reguły Zawiny, łańcuchy Moretti, to znaczy całe napędy wymieniam kompletami. Tarcza tylna, zębatka zdawcza i łańcuch. Stosuję przełożenie nie takie jak jest fabryczne, czyli piętnaście na trzydzieści osiem, tylko szesnaście na trzydzieści osiem. Yy, przez krótki okres czasu próbowałem też siedemnaście na trzydzieści osiem. Dawał rady, ale trzeba go było dłużej rozpędzać. No oczywiście prędkości były troszkę większe. <laughs> Zaznaczam, że prędkości. Żaden demon prędkości to to nie jest. Ale jest za to bardzo oszczędny w eksploatacji. Yy, przez te lata już się zdążyłem zorientować, że średnie spalanie na setkę to jest w granicach dwa przecinek sześć dziesiątych litra. Więcej nigdy mi nie przekroczyło. Od początku stosuję jeden rodzaj oleju, Liqui Moly, kupowany, no przykro mi to powiedzieć, za granicą, bo jak zastosowałem pierwszy raz nasz olej, to jest bardzo duża różnica. I teraz normalnie przez sklep internetowy u jednego dostawcy cały czas ten sam olej. Zmieniam olej nawet chyba rzadziej niż zaleca producent, bo średnio co dwa tysiące pięćset, dwa tysiące osiemset, a nawet zdarzało się, że po trzy i pół tysiąca kilometrach wymieniałem. Jeśli idzie o silnik, no nic się nie dzieje. No zresztą za chwilę pokażę z bliższa, jak wygląda silnik. Oczywiście zakurzony trochę, bo byłem wczoraj na wyjeździe i dzisiaj też jestem, a nie chciało mi się go specjalnie czyścić. No wygląda w ten sposób. Powtarzam jeszcze raz. Gdybym miał ten motorek kupić jeszcze raz, na pewno bym to zrobił. Był już taki moment, że korciło mnie, żeby go wymienić. Ale jakoś tak trochę sentyment, bo ja wiem co. No kurczę, tyle czasu żeśmy już <laughs> razem spędzili. Nigdy mnie nie zawiódł, więc tak się go wyzbywać. Nawet się zastanawiam, czy jak kiedyś wymienię coś na większego, On chyba jednak zostanie w rodzinie. On nie pójdzie w obce ręce. No co więcej dodać? <laughs> Niewiele mogę powiedzieć, bo niewiele przy nim robiłem. Oczywiście dodałem sobie parę rzeczy potrzebnych, szczególnie sakwy, kuferek, nie jakieś markowe, tylko najzwyklejsze budżetówki. Trochę to ozdobiłem, żeby bardziej przyciągało oko i przyznaję, że przyciąga. Dodałem, może się ktoś zdziwi, gmol. Chroni. Nie powiem, że nie, bo zdarzyło mi się już zaliczyć na nim upadek, szlif. Zresztą z drugiej strony na gmolu jest wyraźny ślad. No i nie tyle, że motor ochroniło, tylko mnie ochroniło. Przede wszystkim nogę, nogę lewą mi ochroniło, bo na lewą stronę poleciałem. No co dodałem? Dodałem fanfary, bo te sygnały, jakie są do motocykli, to je słychać, ale jak jest w garażu zamknięte i stoi się w garażu, to słychać. Natomiast na szosie ni cholery. A to słychać. Kierowcy w samochodach mnie słyszą. Co jeszcze dodałem? Dodałem owiewkę. Niewielka, ale pomaga. Dodałem małe halogeny, bo i poprawiają widoczność dla mnie, ale przede wszystkim mnie też widać. Bo jeśli idzie o kierowców, to na duże motocykle to oni jeszcze może trochę zwracają uwagę, ale małe to traktują tak troszkę, jak, jakby były niewidoczne. No to chyba tyle. No co będę więcej się rozwodził. Tak wygląda. Fajnie jeździ. Wczoraj zrobiłem prawie pięćset kilometrów. Akurat <laughs> na drodze szybkiego ruchu, znaczy szybkiego ruchu, no krajówce te, te sześćdziesiąt tysięcy złapało. Także chwilę się tylko zatrzymałem, nie dało się powiedzieć niczego. Dlatego dzisiaj coś chciałem opowiedzieć. Jeśli ktoś ma ochotę kupić taki chiński wynalazek, to ja chyba jestem dowodem na to, że da się na tym jeździć i całkiem przyzwoicie się to sprawuje. A od wczoraj przybyło mu na liczniku tyle.
To chyba wszystko. Lecę dalej. Korzystam z długiego weekendu. Gdzie zajadę dzisiaj? Nie wiem jeszcze. Pewnie coś w tym stylu, bo pewnie zdążyliście się zorientować, że to jest to, co bardzo lubię i po co jeżdżę. Czyli krótko mówiąc, kapliczki, krzyże, stare cmentarze, no ale nie tylko. Wczoraj na przykład byłem w fajnym miejscu, może kiedyś z tego coś skręcę. Wieża Ariańska. No, fajna budowla. Miejscowość Wojciechów czy Wojciechówka, jakoś tak. Gdzieś tam między Zamościem a Lublinem, dokładnie to nawet nie wiem gdzie. Na mapie by trzeba było popatrzeć. No to tyle. Cześć.